Wow, ile truskawek, kurczę, zobacz, zobacz jakie ładne. Zobacz jakie wielkie. No, będziemy próbować. Zrywaj sobie sam.
To ja biorę to.
Mm. Pyszna. Następna. I tu jaka wielka, ładna. Ho, ho. I następna.
Zaklepuję.
Zobacz, ile nie zdążymy ich zjeść.
Nie zdążę.
No, niespodzianka nas przywitała. Właśnie wjechaliśmy. Trzymaj resztę, bo mi potrzebne.
Ściana. Śliczna.
Smaczne? To nasz dzisiejszy zbiór. Już część zjedzone. Mm. Kochani, tak wygląda mój bób po oprysku. Ja właśnie co przyjechałam. Nie ma nic. Żadnej. O, to są jeszcze te, co meszki zjadły. Nie, nie meszki, tylko tu już prawie nie ma mszycy wcale. Czyste. Tu stare wszystko, a nowe przyrosty bez żadnej mszycy.
Pana buraczki.
Buraczki też duże? No, zaraz zobaczymy. Strączki, pomidorki. Rzodkiewka z drugiego siewu, a nawet z trzeciego. Jeszcze niektóre są małe, ale lepiej chyba zjeść mniejsze niż z robaczkami. Ała, jakie komary straszne. Jest już pewnie po dwudziestej. Strasznie dużo komarów. O, ładna. Ała. Kurczę. U nas jeszcze godzinę temu było prawie pięćdziesiąt stopni w słoneczku, a teraz burza leje.
No i bardzo dobrze. Jest mega potrzebny ten deszcz. No i słychać burzę. Chciałabym Wam pokazać, yy, co prawda nic nie widać, no ale na razie yy, z tych nasionek, które sadziłam, nic nie wyrosło. Yy, tu jest magnolia, tu jest magnolia, tu jest magnolia, tam też. Yy, tu są jakieś zielone, coś wychodzi, ale to jest na pewno, na pewno nie jest to magnolia. Yy, nawet w ciągu tygodnia pomidorki nie wzeszły. Hortensje też nie. I to też prawdopodobnie nie jest mieczyk, tak mieczyk nie wygląda. Zobaczmy następne. Następne to były lilie w tych małych, w tych małych pudełeczkach. Nie pudełeczkach, tylko doniczkach. Nie ma nic, róże też nie ma nic. Więc czekamy z niecierpliwością dalej. E, tutaj są moje sadzonki Oxytree. Troszkę jakby takie chlapnięte. Chociaż powiem, że ten jest niezły. Raz. Ten też jest niezły. Tutaj też. I ten. I ten pięknie też sterczy. Nie, nie znaczy to wcale, że się przyjęły, czy tam coś jest ok. Ale coś tam jeszcze wyrasta. Tutaj coś dziwnego. Ale jak na razie są ładne. I tak, tutaj mamy, e, e, to tutaj to były narcyzy i tulipan. Narcyza nie ma, tulipana nie widać. Nie ma nic. Tu były na pewno rododendrony. Na razie nie widzą, nie widać nic. A tutaj były coś, co, czego no, nie było opisane, co to jest. Domyślam, że to, domyślam się, że to mogą być pelargonie, ale nie jestem pewna. Ale na razie nie wyrasta nic. A tu moje pelargonie już mają piękne pąki. Trzymały cały tydzień bez wody. Właśnie dzięki temu, że, że do ziemi dosypałam właśnie hydrożel. Trzyma naprawdę bardzo ładnie.
Tu już kwiateczek. Kolejny klematis zaczął kwitnąć. I różyczka. Tak wyglądają liście po oprysku gnojówką z pokrzyw. Widać, ale są tam te robaczki, ale one są już uschnięte. Ale tu za każdym razem wypuszcza już nowy, czysty listek. Tak samo i tutaj. Te miały mszyce, a tu już wypuszczają nowe, ładne listki. Czyli mszycy chyba nie ma. Jeszcze trochę pozwijane, jeszcze może tam gdzieniegdzie robaczek. No nie widzę. W każdym bądź razie tak na tej były jeszcze mszyce i na tych trochę, a te już są zdrowe. No czyli mszycy nie ma. A w ogóle słyszałam, że gdzieś, że takie tasiemki, tasiemki akurat miałam żółtą reklamówkę, yy, zwabiają yy, biedronki. I tu założyłam żółtą wstążeczkę dla biedronki, żeby wiedziały, gdzie szukać mszyc chyba. Mm. Na przykład gdzie tu był, o. Tutaj były mszyce. Na tych i na tych. Pozwijane. Ale te już młode chyba mszycy nie mają, bo są ładne. Już młode, nieruszane. I ten. Ten jeszcze trochę pokręcony, ale już mszycy nie ma. I ten też chyba nie ma. Może gdzieś tam jeszcze się pojawi, ale młode już są ładne, zdrowe. Kapustka, ziemniaki.
To samo jest i tutaj. Te listki, co tutaj mamy pod spodem, są jeszcze pozwijane, ale już następne są zdrowe. To samo jest i tutaj. Te były z mszycą, te już są zdrowe. I tu. No i nie ma chyba mszycy. No i oczywiście tradycyjnie zawiązana żółta wstążeczka, żeby zwabiła biedronki, w razie czego. A w moim foliaczku ogóreczki sobie rosną. Tam jest kolejny ogórek. I tutaj poziomy. Trzeba je gdzieś rozsadzić. Tutaj to są pomidorki, dzisiaj je roz... przepikowałam. To są te bawole serce. Papryczka. A papryczka. O kurczę. A papryczka ma już takie papryczki. I to jest ich sporo. Więcej, chociaż tutaj zaczynają się pojawiać e, kwiatki. Mhm. Wsadziłam aksamitki i tam są nagietki. E, I tam nagietek, i tam jest jeszcze jeden. A tak wyglądają już moje pomidorki. Maleńki. I tutaj. I tam dalej też pomidorki. No i ogólnie krzaczki naprawdę bardzo ładnie rosną. No i znów się rozpadało. No i trochę przestało znów padać. Kolejny widok lilii. Widać, że rośnie. Ma się dobrze. Ryby szaleją. Jeść oczywiście chcą na pewno. Jak zwykle.
Darek Liptak zapraszam na wiadomości.
Wyjeżdżamy.
Waldemar Pawlak w bardzo mocnych słowach mówi o obecnej sytuacji Polskiego Stronnictwa Ludowego. Podczas Rady Naczelnej P S L u były premier mówił, że stronnictwo, i tutaj cytat, albo ma kręgosłup i jaja.
Dwudziesta idzie spać. Gdzie mi się zabudziło?
Profesor Monika Płatek tak komentuje, przyznał się do tego, że wyłudził pieniądze od i przekładać na całą fundację, ponieważ ta pomogła wielu osobom, a medialne
Ja to muszę.
Po raz kolejny zamieść pod dywan zbrodnie, które mają miejsce w Kościele, które krzywdzą konkretnych ludzi, które krzywdzą nas wszystkich i szczerze mówiąc nie służą również.
sprawić we współpracujących przychodniach we Wrocławiu okulary korekcyjne. A teraz jeszcze zapraszam na wiadomości o sytuacji na drogach. Proszę.
Na program zaprasza
Siłek mają.
Nie muszę.
Ona się za bardzo.
Zwierzak trzęsie.
Nareszcie w prawdziwym domu.
To będzie... Jeszcze nas wyprzedziła. O, już światełko nawet się zapala. No i pojechała windola.
Pani pojechała.
Pani windola pojechała. A na dziewiąte, no pani sąsiadka.